E, witam wszystkich. E, <clears throat> dzisiaj razem z Pioksu Golf. Przywitaj się jakoś.
A, no hej.
E, osiemnaście dołków, mapa Forest. E, kto przegra, e, wysyła pierwsze swoje zdjęcie z galerii, jakie zrobił.
Okej.
<laughs> Dobra.
Teraz zobaczę, żeby nie było.
<laughs> E, no dobra, e, obecnie jesteśmy w dwójkę, ale mam nadzieję, że na przyszłe odcinki je, uda się ogarnąć przynajmniej jeszcze jedną osobę, bo e, w trójkę zawsze raźniej, jak to mówią. E, I tutaj już patrzę właśnie, jak w tym pierwszym dołku strzelić, bo jak dobrze się wymierzy, to tu hole in one jest dosyć łatwy. Dobra, czekaj. E, e, I tak, są kolizje, <laughs> więc... Kurde, prawie.
No nie.
Dobra, ja już jestem. Tutaj dwa, dwa uderzenia mam. Par. No i jak pierwsza osoba wrzuci do dołka, no to oczywiście druga ma minutę na trafienie. No i jak widać osiemnaście dołków na scoreboardzie. Kurde, jakbym słabiej uderzył, to <laughs> byłby hole in one.
Nie!
<laughs> Za słabo. Oj, oj.
Nie, nie mam wy- wyczutej tej gry, nie wiem na ile dawać.
No ja sobie to też nie, jakby nigdy nie, nie potrafiłem trafić tak dobrze, ale... To no na razie nie, nie idzie ci tak źle, tak? <laughs> Dwa punkty różnicy to są. A tu już widzę, że będzie ciekawie.
Hej.
<laughs> Czekaj. Będzie par, czy przewalę to? Jest! Teraz nie wiem, czy ty sam przeskoczyłeś, czy ja cię wybiłem.
Ja chyba cię wybiłem. Nie, ty mnie.
No. Jakoś tak. Czy ja to dźwięk dostosowuję? O, dobra, powinno być git. O, to widzę. Szybki bill.
No nie.
O, dzięki, <laughs> bo bym przestrzelił, jakby nie ty. Dobra, par siedzi. Czekaj, może tu włączę czat, żeby wszystko pokazywało pięknie.
Eee... O ty.
No nie, fuck, gdzie jestem?
O Jezu, za słabo. No tutaj wygrywasz ty ten jeden dołek. Birdie. Dalej dwa punkty dzielą nas. To jeszcze jest do odratowania.
Dalej nie wiem, jak to się liczy punkty, więc...
No, w sensie, no każdy jakby punkt to jest e, jeden jakby, jedno uderzenie. Im, im mniej masz punktów, tym lepiej. Pięć stroke'ów.
Tak.
Ale muzyczka jest fajna tutaj w tym. Aż ją podgłośnię, poczekaj.
Zaraz będę robił salto.
Dobra. Okej. Teraz tylko nie strzelić za mocno i...
O, byłem w dołku!
Uuu, idealnie.
No nie, o, jestem odskamowany.
Ta. <laughs> Piąteczka z twojej strony na tym dołku. Co my tu mamy? Eee, tam jest przestrzeń.
No halo!
Nie, no nie, <laughs> minimalnie.
O.
O Jezu. No kuźwa, za mocno.
O, gdzie jestem? Widzisz, gdzie jestem?
Widzę.
No nie no.
Trafię. Trafiłem jakimś cudem. No ale tutaj jeden... Jeden mniej ci się udało. Eee... Fuck. No, widziałeś to?
Ojej, nie widziałem. Unlucky.
Aha. Co ja tu odwaliłem? Tu... Cztery.
Odrabiam, odrabiam.
Odrabiasz powoli. W połowie, połowa za nami.
Bo teraz dopiero są te trudne.
Ta.
Ty, no ale elegancko.
To nawet...
Nie!
<laughs>
Ale byś mi...
Niepotrzebnie cię uderzałem.
Jestem jeszcze w grze, trzy różnicy.
Te.
Jest git.
O Jezus. No, nie w tą stronę.
O nie, no patrz, znowu jestem obok dołka.
No. Ja tu będę mieć sześć. Jeżeli teraz trafię. Boogie. A ty tego orła strzeliłeś.
No, nie wiem jak to działa, ale...
Cholipka. Ty wyrównałeś.
Aha.
Czekaj. Okej, jest git. Bo myślałem, że tu spadnę, bo ale jednak jest to barierka taka śmieszna. Jak ja to zrobiłem? Pewnie nie widziałeś, bo byłeś na dole, a zobaczysz sobie później na, na nagraniu, co ja tu odwaliłem.
No. Nie! No, co to jest?
Dołek. Siedem uderzeń.
No nie no.
Ale yy, wyrównanie jest <laughs> póki co. O, za słabo. No i cztery. Nie rozumiem, w czym masz problem, to tylko są taśmy.
Nie gram w golfa.
<laughs> Ja też nie. Siedem. O ile trafisz.
Ajaj.
To samo co ostatnio. Też cztery, siedem. <laughs>
O nie no, wpadłem do wody.
Widziałeś, widziałeś, gdzie jestem? Witaj.
No.
Orzełek.
No.
Centymetry, o ile nie milimetry.
Ale to są zepsute jakieś mechaniki na engine'owym, na Robloxowym engine.
Co? Co tam mamy? Tam mamy górkę. Kurde, prawie. Ajajaj. Dobra, to troszkę mniej. No idealnie. Cztery. Mogło być lepiej, <laughs> aczkolwiek nie jest źle. Milimetry w lewo byś stanął i byś już wpadł, bo tam jest taka dziurka, jakby zagłębienie.
Wiem. Hmm.
dziesięć różnicy, trzy dołki. Odrobisz?
Odrobię.
O, dzięki, że mnie popchnąłeś. No nie.
Ojej.
Par.
Birdie.
A ty birdie masz. Kurde, w trzy ci się udało. Dobra, dwa dołki ostatnie. Tu setkę walnij.
A.
Oj.
Patrz, teraz z powietrza wleci. No nie, nie wleciał.
No, <laughs> za mocno. I tak to mam bugi. Dobra, teraz musisz y, o osiem mniej, żeby wyrównać.
Czekaj, to jest jakaś muzyczka. Jak to wyłączyć?
Tą muzykę, no w ustawienia sobie wchodzisz i wyciszasz.
A jak wpadniesz w tą dziurę, to gdzie kończysz? Ej.
Y, w wodzie.
Aha.
Uuu. Prawie idealnie. Dobra, może mnie. Nie, muszę się przybliżyć tutaj. O.
Mm.
Za słabo. O, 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 o. Dobra, jest git. Teraz tylko trafić do tej... trzynaście. czternaście jest chyba max tutaj, o ile pamiętam.
Za mocno. Trochę słabiej i będziesz to mieć.
Jeszcze mniej.
Jeszcze mniej. No i brawo.
Ultra bogi.
<laughs> siedemdziesiąt trzy do osiemdziesięciu jeden.
Git.
To co? Jeszcze raz? Runda druga.
A są inne mapy?
Są inne mapy, ale to na inne odcinki sobie zostawimy.
No dobra, no to możemy jeszcze raz.
Cyk. E, cyk. I kolizja. Dobra. No to gromy.
Dzięki.
<laughs> Spoko. <laughs> Ty hole in one'a masz przez to.
A faktycznie, ale kozacko.
Bo się zrespiłeś tuż przede mną.
<laughs>
Jakbym ja to, jakbym to wpadł tutaj. Oj, za słabo.
Oj.
Ja tu sobie postoję i poczekam, aż mnie wbijesz. <laughs> O ty.
Chciałeś, żeby nie wybić? <laughs>
Co nie? Ty to jesteś mistrzem golfa, po prostu się musiałeś z mapą zaznajomić.
Nie no.
I cyk, par. Weszło. Jak coś, to pod R-ką resetujesz. Tutaj tak, jak stoisz tak tuż przy tym, to walnie tak pięćdziesiąt.
O, dobra, wreszcie.
Powinieneś... Powinieneś wlecieć wtedy. Szóstka.
Muszę się skupić, bo trochę za dużo.
Ale jest wyrównanie, remis mamy póki co na dołku trzecim.
No.
Mm.
O cholera. <laughs> Przeleciałem.
Nie no. Zbagowane to jest.
Okej.
To jest par.
Okay. Miałem bugi z trójką.
Jakby to tu się zatrzymało, to było tak unlucky.
<laughs> Co my tu mamy? Teraz jest to. To ze skokiem. Jak ty to zrobiłeś?
Jest! Elegancko.
O, lipka.
Jest moc.
No. To nie jest źle. O, ty znowu Holirana masz.
Znowu. Aha. Jest. Jest forma.
<laughs> Nie. Ty, ale prawie.
Nie, to trzeba stówę.
Ja piździule. Prawie miałem trójkę.
No nie.
<laughs> Bardziej prosto trzeba było. A tak to piąteczka.
No, szkoda trochę. Jakbym od razu walnął setę, to bym nie miał tak.
No. No i teraz lepiej, bo ostatnio się siłowałem z tym jednym strzałem. Jest trójeczka. Spadniesz.
No nie, no ja spadłem.
Ja tu dałem tak siedemdziesiąt z hakiem lekkim.
No.
Ale to już jest pech. <laughs>
To zaskok.
No. Szósteczka. Dwa razy więcej tyle, ile było potrzeba.
Mm.
I cię przegoniłem na ósmym dołku. O jeden.
Jeszcze odpłyję.
E, co to jest? Dobra, to jest to. Za mocno.
Kopnij mnie. Dzięki.
No jakim cudem? Myślałem, że mocniej polecisz. A tak to kolejny hole in one. Czwarty. A, jestem debilem. <laughs> E. Cyk, orzełek.
By był jedynka.
Znowu?
No, w dwa zrobiłem teraz, a jedynka była blisko, nie?
Czysty fart to jest w tym momencie już.
Nie, to jest skill.
Skill, powiadasz?
Gram pierwszy raz w golfa, ale to jest skill.
Szczęście początkującego. Łop. <laughs> Co tu się stało? No. Nie lubię tego poziomu.
No nie no. Byłem już w dziurce i wypadłem, nie?
Ten... Double bogey. Kurczę.
O, różnica się powiększa.
No.
Muszę teraz się skupić.
Okej. I będzie czwórka, o ile tego nie spaprzę. Jest ptaszek. <laughs> Birdie. Będziesz mieć para.
Ja chyba piątkę.
Będziesz mieć para, jeżeli trafisz.
Wow.
Boogie się szykuje. No.
Kurde.
Trzy punkty. Dobra, czekaj, czekaj. Chwila prawdy. Jest, trafiłem. Co to było?
Myślałem, że trochę mocniej leci.
A. Ech. Makes sense.
No, ja już chciałem tak safe zagrać.
Wiem. Ale remis.
Poprzednio dużo tu straciłem. No, niestety.
<laughs> Ponownie.
Ty widzisz, ile mi brakowało?
Mogę cię popchnąć.
<laughs> Ale ten słup ładnie wygląda. Tak lewituje. Prawie.
Wow. Zbagowane to jest mega. Albo nieintuicyjne.
Na Matwizie jesteś i źle obliczasz. To do ciebie to niepodobne.
No nieproporcjonalne po prostu jest ta siła. I mnie wprowadza w błąd przez to.
Wiesz, da się ustawić w ustawieniach, żeby maksymalne uderzenie to było pięćset.
Wiem, ale nie chcę.
O, par się udało. A ty, Birdie, w dwójeczkę walnąłeś. Widzę.
No.
Ale dalej dwa punkty dzielą, a jeszcze trzy dołki.
Teraz odrobię.
Kuźwa, myślałem, że zdążę.
Popchnij, please.
Czekaj. Jest. O,
To jest zepsute.
hitboxy. Ale chciałbym zauważyć, że te chorągiewki mają e, motion capture bardzo dobry.
<chuckles>
Dobra, teraz tak. Ty, dwójkę się udało.
O!
Spadłeś jeszcze.
Był w środku. O nie.
Ohoho. Ósemka.
O, teraz się nie przewróciłem.
No jest chyba taka sama sytuacja jak ostatnio. Osiem tego. Około, bo chyba jednak nie osiem, ale...
To już się liczy prędkość.
No.
Prędko. Wow.
O, ty widzisz, jak to się blisko mnie kręci? O, serio?
<chuckles> O.
O, bądź.
No.
Mm.
Fuck. Jak ty się trzymasz na tym? Dobra, jest tutaj.
No nie. Problem jest taki, że to nie trzyma, nie? W sensie, że
No. O.
ta piłka zamiast- nie przestaje się toczyć, jak jest na tym drewnie.
No.
A powinna się toczyć w tę stronę, w którą drewno, nie? W sumie.
Te. Minutę masz. I ostatnie uderzenie. Tak mi się wydaje. Ty trafił. <laughs>
No. Już pamiętałem poprzednio.
No ale dobra, wyniki są jakie są.
<laughs>
Eee, inne mapy i e, w, kolejna osoba jak się uda w kolejnym odcinku, a więc e, subskrybujcie, bo dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dwa procent osób nie subskrybuje i dlatego jest taki mały zasięg. Ale dobra, e, ja się z wami żegnam, my się z wami żegnamy i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!